Siemanko, z tej strony sirmisiek, a ja witam Was w kolejnym filmie z gry Valheim, gdzie dowiecie się na temat ciekawostek, które warto wykorzystywać w rozgrywce. Pierwszą z nich jest to, że krasnoludy mają swoje legowiska, tutaj właśnie mamy przed sobą takowe, no i respią się one tutaj nieustannie, czyli cały czas w tym miejscu się respią, zabijamy i już się respią kolejne i kolejne, zobaczcie sobie, wylatują tutaj kolejne i kolejne. I możemy tak naprawdę zabijać je tutaj bez końca. Co jest fajnego, że wylatuje z nich drewno, wylatuje z nich kamień, żywica, więc możemy sobie tych materiałów troszeczkę nazbierać i rozwalamy, rozwalamy i tak w kółko. Możemy też użyć tych krasnali do tego, żeby walczyły przykładowo z szkieletorami, bo te frakcje się nie lubią. Zobaczcie sobie, mamy tutaj szkieletory, mamy tutaj też tych krasnali, no i oni, zobaczcie, że się atakują, między sobą się biją, no i możemy potem sobie ich polutować, czyli możemy ich po prostu zlurować na siebie do danego miejsca, do danej krypty i tak dalej. No i wtedy oni zaczynają się między sobą bić, no a my sobie możemy polutować i tak naprawdę respią się cały czas, dopóki nie zniszczymy tego gniazda, czyli mamy po pierwsze trenowanie skilla, po drugie zdobywanie surowców. Po trzecie lecą z nich także itemki, które są potrzebne chociażby na różne bossy i tak dalej i do craftowania, dlatego warto po prostu ich tam eliminować i nie niszczyć takiego gniazda, jeżeli znajdziecie. Kolejna rada jest taka, że możecie bardzo, bardzo łatwo nafarmić sobie materiałów, chociażby drzewa i nie tylko, wykorzystując do tego wielkiego, przerośniętego niebieskiego przyjaciela. Zaraz tutaj wam pokażę, gdzie jesteś, panie trollu. Znajdujemy sobie trolla. O, jest tutaj troll. Mamy trolla. No i trolle oczywiście są agresywne, to już wiadomo, chcą z nas zrobić obiad, ale mogą także być pomocne, bo mają bardzo spore łapy i potrafią tym niszczyć przedmioty. Jak widzicie, mamy już drewno pozbierane. No i możemy wykorzystywać oczywiście ich atrybuty, ich waleczność do tego, żeby sobie farmić, tak? Czyli po prostu lurujemy sobie trolla tam, gdzie chcemy, czyli przykładowo tu mamy dużo drzewa, popatrzcie, warto też się nie dać zabić. I on tutaj nam kosi to drzewo aż miło. Podejdźmy trochę bliżej. Oczywiście nie za blisko.
Są dwa rodzaje troli. Ten akurat jest bez maczugi i jest jeszcze drugi rodzaj trolla z maczugą. Ten z maczugą dużo lepiej ścina drzewo, ale ten sobie też dobrze radzi, dlatego można go wykorzystywać bezproblemowo. Zobaczcie sobie drewno, mogę sobie pozbierać tutaj kolejne. No i tak naprawdę troll odwala za nas całą brudną robotę, a my sobie tylko lutujemy, zbieramy co nam potrzeba. I tyle, widzicie, znowu ściął kolejne drzewo. Także warto o tym wiedzieć, że możemy sobie z niego zrobić dobrego parobka, który przydaje się oczywiście do pracy. Tak naprawdę musimy się dużo namęczyć, a tutaj nie ma najmniejszego problemu. Zobaczcie, że nasi przyjaciele tu wykosili szkieletorów, więc warto to wykorzystywać. Kolejną ciekawostką jest to, że warto korzystać z łuku. Przy czym ten podstawowy łuk może Was odrzucać, może Wam się nie do końca podobać i może nie być zbytnio fajny, no bo nie ma zbytnio dużo damage'a, ale można naprawdę wytworzyć dużo lepszy typ łuku, łuk ze szlachetnego drewna chociażby, i naprawdę ma on bardzo dużo damage'a. Dodatkowo możemy wytwarzać też ulepszone strzały i do ich będą potrzebne pióra. Żeby zdobyć pióra, to najłatwiejszy sposób jest taki, że szukacie sobie po prostu jakiegoś tutaj ptaka, najlepiej na brzegu jakiejś mewy. Można bardzo łatwo te mewy znaleźć. Trzeba się tylko troszeczkę porozglądać. No i wtedy bierzemy, strzelamy taką mewę. No i dzięki temu mamy pióra. Także wybieram sobie mój łuk, rozglądam się, pobiegam troszeczkę właśnie po wybrzeżu. No i jak zobaczę, no to wtedy biorę łuk i strzelam. Te ptaki bardzo często też lądują sobie na polanach, więc jakby takie miejsca są najlepsze, żeby je upolować. A z nich w łatwy sposób można właśnie farmić pióra.
Mamy ptaka, strzelamy w niego. No i zobaczcie sobie, mamy 3 pióra. I tak jak mówię, wystarczy się troszeczkę porozglądać. No i łatwy sposób na to, żeby wytworzyć sobie lepsze strzały, które bardzo, bardzo przydają się do chociażby zabijania bossów i nie tylko, bo również do polowania. Warto zwrócić uwagę także na opuszczone budynki i różne zniszczone struktury, ze względu na to, że bardzo często znajdują się w nich skrzynie, w których możemy zdobyć różne przedmioty, a także bardzo często złoto. Więc warto właśnie przeszukiwać takie opuszczone domy, jakieś tam zniszczone budynki, jakieś opuszczone wsie i tak dalej, bo bardzo często można właśnie w nich znaleźć jakieś fajne, ciekawe przedmioty. Pamiętajcie też, że jeżeli pływacie, to musicie mieć staminę. Jeżeli braknie wam tej staminy, no niestety wasza postać tonie, więc zanim wskoczycie na głęboką wodę, warto pamiętać o tym, żeby jednak mieć tą staminę, bo bardzo, bardzo łatwo można się utopić. Zobaczcie sobie, że jeżeli jest stamina i jest płytko, to nie ma problemu. A jeżeli już jest głęboko, to zobaczcie sobie, że zaczynam się topić i dostaję damage'a. Dlatego mogę czasami po prostu nie dać rady dopłynąć do brzegu. Warto o tym wiedzieć i warto na to właśnie uważać, szczególnie jak robicie jakieś dalsze wyprawy gdzieś tam statkiem, to wtedy bardzo będzie wam to przydatne. Warto wiedzieć także o tym, że bossy mają kilka spawnów i przykładowo ja tutaj mam dwa spawny pierwszego bossa, czyli tego jelonka, i może się tak zdarzyć, że jeden spawn jest bliżej, a drugi dosyć dalej. I w kryptach właśnie zdobywacie informacje, gdzie znajdują się te bossy. Dodatkowo warto też wiedzieć o tym, że można sobie przepalać i wypalać rudę podczas spania. I co jest fajne, że przykładowo bierzecie sobie jakąś tam rudę, tak jak macie. Mam jakąś rudę, powinienem mieć. Jak nie, to tu powinna być.
O. No i teraz jeżeli ja włożę tą rudę i pójdę sobie spać, to teraz słychać właśnie odgłos tego, że ona się przetapia i warto sobie przed snem załadować pełny piec. Jeżeli sobie przed snem załadujecie pełen piec, to wtedy wszystko, co sobie załadujecie, wszystko wam się przepali. No i zawsze przed snem warto właśnie sobie wziąć i zobaczyć sobie, że mamy właśnie tą rudę przepaloną, więc zawsze każdorazowo przed snem warto sobie tą rudę przepalić. I wtedy budzicie się i macie wszystko przepalone. Co jeszcze jest istotnego? Macie takie różnego rodzaju jakby kamienne kręgi i różnego rodzaju takie struktury. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej. O, tutaj. Zobaczcie sobie. Jest tutaj jakby taka kamienna struktura. Tak, widzicie te kamienie? To w takich miejscach znajdują się skarby i szczątki. Bierzecie sobie kilofer, kopiecie. Jeżeli jesteście na skraju, to teraz zobaczcie sobie, żeby utrzymać ten poziom, wystarczy tylko iść i zobaczcie, szczątki kościotrupa. Mamy szczątki kościotrupa i trzymając się tutaj krawędzi, jakby trzymam cały czas ten sam poziom. Nie muszę tego pogłębiać, bo cały czas będzie mi kopać ten sam poziom, który mam. Widzicie? Pomimo tego, że ta skała jest dużo wyżej, to jeżeli uderzam w krawędź, to jestem cały czas na tym samym poziomie. O! I tego szukaliśmy właśnie. Zobaczcie sobie monety. I w takich miejscach właśnie są skarby, monety i nie tylko. Może coś jeszcze znajdziemy. Można także znaleźć skrzynię, także warto właśnie takie miejsca przekopywać. I żeby trzymać jeden poziom kopania, to wystarczy po prostu uderzać na krawędź i wtedy po prostu nie pogłębiamy, ani nie kopiemy żadnego tunelu, tylko kopiemy na jednej tutaj wysokości, jeżeli uderzamy w samą krawędź.
I chyba tu żadnej skrzyni nie będzie. Było trochę golda, był szkielet. Warto jakby do granic tych kamieni dokopać, ze względu na to, że właśnie można się potem zdziwić, bo jednak jakiś tam drop ciekawy, bądź też mniej ciekawy będzie. Nie zawsze są jakieś ciekawe skarby, no widzieliście, 15 monet i jeden szkielet. Także no niestety tutaj no nie udało nam się odnaleźć żadnej skrzyni, ale bardzo często właśnie takie skrzynie w takich miejscach się znajdują. Kolejna zależność jest taka, że struktury lubią się niszczyć ze względu na to, że jeżeli nie są zadaszone, drewniane struktury się niszczą. No i warto albo wziąć i budować kamienne struktury, bo możecie sobie wybudować przykładowo, jak macie budowanie tak, to można budować właśnie z drewna i można też budować z kamienia. No i przykładowo takie okrągłe ogrodzenie, czyli jak mam takie ogrodzenie, to ogrodzenie od deszczu, widzicie, burza akurat przyszła jak na zawołanie, to to ogrodzenie okrągłe się nie zepsuje od deszczu. Ale niestety, jak sobie możecie zobaczyć, to mamy tutaj struktury. No i te struktury są kamienne i się nie psują, a wszystkie te, które nie są zadaszone, to one ulegają po dłuższym czasie zniszczeniu. Więc jeżeli coś mamy zadaszonego, to nie musimy się o to obawiać, a jeżeli coś nie jest zadaszone, to warto wtedy to naprawić, bo od deszczu te struktury drewniane się psują, o ile właśnie nie mają dachu. Już Wam pokażę. Zobaczcie sobie. Zrobię palisadę jedną i palisadę drugą. Tą zadaszymy, a tą nie zadaszymy i zaraz zobaczycie sobie, że ta jedna właśnie będzie zniszczona, a ta druga nie. Co jeszcze ciekawego, skrzynie. Jeżeli budujecie i stawiacie skrzynię, tak, mamy coś takiego jak skrzynię i chcecie sobie wziąć i te skrzynie zestakować, czyli przykładowo nie chcecie za dużo tutaj miejsca tracić na te skrzynie i chcecie sobie je naprawdę zestakować bardzo blisko siebie, to tak naprawdę możecie kłaść skrzynię jedna na drugą. Wystarczy tylko, że sobie zrobicie nad nimi, o, nawet nie musicie takiej dużej, wystarczy, że sobie postawicie nawet na krawędzi, tak naprawdę widzicie, to już praktycznie wchodzi w tekstury i już mogę teraz dzięki temu kłaść na tym kolejną skrzynię. I zobaczcie sobie, że mogę to tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno zestakować. Tu będzie trzeba kolejną.
I zobaczcie sobie, że teraz sobie mogę te skrzynie tak naprawdę zestakować i nie ma z tym najmniejszego problemu. Mogę sobie je otworzyć i zamiast robić jakiś strasznie duży storage, to mogę po prostu mieć jakąś tam komórkę na skrzynię i mogę tam mieć po prostu kolejny rząd, bo mogę sobie tutaj po prostu tak wysoko budować, jak znowu bym tu postawił, to znowu mogę sobie wybudować i tak mogę sobie taki stos tych skrzyń ustawić, jeżeli chcę, jeżeli mam taką ochotę. No i teraz sobie zobaczcie, żeby nie być gołosłownym. Widzicie? Tu durability jest pełne, a tu zaczyna durability schodzić, bo jak naprawię, widzicie, to naprawiono ścianę, no i teraz znowu ma pełne. No i te struktury, które niestety nie są zadaszone, łącznie nawet z tymi wielkimi bramami, to również niszczeją na deszczu, więc warto o tym wiedzieć. Warto też wiedzieć o tym, że jeżeli zabijamy bossa raz, to możemy zabijać go wielokrotnie. Tak naprawdę, jeżeli mamy wymagane przedmioty, to możemy te bossy zabijać wielokrotnie bez najmniejszego problemu. Mogę i 15 razy respić tego bossa, też tutaj nie ma żadnych problemów co do tego. Także mam nadzieję, że te porady Wam się przydały, że je wykorzystacie. Dzięki wielkie za wszystkie łapki w górę. Zachęcam do oglądania także innych materiałów. Życzę miłej rozgrywki, aby Wasze przygody były pełne tutaj adrenaliny i żeby Wasi towarzysze nie ginęli zbyt często. Pozdrawiam bardzo serdecznie.